Pewnie myślał sobie, kiedyś chciałbym, jak ten Adam, polecieć gdzieś do nieba sportowego i wygrać tytuł mistrza świata. Zresztą sam o tym mówił jako dwunastolatek i ta piękna dewiza, piękna przestroga ojca: przegraj sto razy, ale raz w najważniejszym momencie musisz wygrać. I dzisiaj nie przegrywał na szczęście sto razy, wygrywał przecież Puchary Świata, także tutaj przed rokiem jakby budując swoje oczekiwanie, swoją zdolność yy, pokazania, że jest najlepszy, i dziś zrobił to w bezapelacyjny sposób. Kamil Stoch mistrzem świata.
Na razie dekoracja kwiatowa, zaraz po konkursie, tradycyjnie bukiety dla czołowej trójki. Taka była kolejność po pierwszej rundzie, tak się skończyło. Kamil Stoch, mistrz świata, wicemistrzem Peter Prevc, cudowne zawody dla Słoweńca, brązowy medal na skoczni normalnej, srebrny tutaj, no i Anders Jacobsen po czterech latach powraca na trzeci stopień podium na Mistrzostwach Świata.
Pamiętają Państwo pożegnanie Adama Małysza w Planicy. Kamil wygrywa zawody na mamuciej skoczni, na Belkance, tej sławnej skoczni, i tańczy przed Adamem Małyszem, który kończy karierę, taki efektowny góralski taniec, pełen yy, pokory i pełen uznania dla wielkiego mistrza.
Najpiękniejszy moment dla każdego sportowca, stać na najwyższym stopniu podium, wysłuchać hymnu narodowego. Wiele lat się czeka na taki moment. Ogromna większość sportowców nigdy takiego momentu nie doczeka. Kamil jest w tej szczęśliwej sytuacji, że po troszkę gorszych występach, po miejscach blisko podium, wreszcie jest najlepszy, jest mistrzem świata.
To zróbmy jeszcze jeden krok do przodu. Za rok Igrzyska Olimpijskie w Soczi. W polskim sporcie już ten złoty medal był, Wojtka Fortuny, ale byłoby dobrze, żeby znowu właśnie historia zatoczyła takie koło jak Val di Fiemme, żeby po wielu, wielu latach znowu Polak stanął na najwyższym podium. Bylibyśmy dopiero szczęśliwi, chociaż dziś jesteśmy w pełni szczęścia. Oto najlepsza trójka skoczków z Predazzo. Jeszcze raz żegnają się z Państwem i Włodzimierz Szaranowicz.
Marek Rudziński